Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Jest godzina 7:32. Idziemy karmić Bolka, kota sąsiadów. No, mam dzisiaj straszne szczęście. Wygrałem ponad 60 dolców w blackjacku na prawdziwą kaskę. Ale kurs dolara jest niski, bo jest 3,4, więc muszę poczekać, aż podskoczy dolar. To sobie wypłatkę zrobię. Ptaszki już radośnie ćwierkają. Wstałem po czwartej rano, bo coś mi mówiło, że muszę zagrać właśnie blackjacka i tu właśnie szczęście miałem wielkie. No ja mam dużo szczęścia w życiu i to mi się przydaje bardzo. Piesek trzyma szarpak. Nowy ma taki czerwono, czarno, biało, szary. I to jest całkowicie ze sznurka zrobiony. Taka kulka ze sznurka na końcu. I piesek trzyma to, bo on tak się bawi po prostu. Lubi szarpaki, ma dzwoneczek na bloczku przy obróbce. Starszy osobnik otwiera bramę. Starszy osobnik zamyka bramę. Tak, ja zamykam bramę. Idziemy do Bolka, do sąsiadów. Byli, dali mu jedzonko, mu przywieźli. Dzisiaj dwa filmiki już tak wrzucę, słuchowiska. Wczoraj nagrałem ze starszą osobniczką. Odliczanko, papatki, cześć, pa. Koniec. 5, 4, 3, 2, 1, koniec, pa.